Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek. Zapraszam na krótkie podsumowanie najważniejszych wydarzeń lipca. Jesteśmy w trakcie wakacji i sezonu urlopowego, co oczywiście wpływa na zwolnienie tempa u wszystkich producentów naszego portfolio. Dlatego dziś będzie bardzo krótko, zwięźle i na temat. Zacznę od lipcowych premier sprzętowych. I tak firma Alcons zaprezentowała nowy dwudrożny ultrakompaktowy system LAN Array L R piętnaście, który zastępuje zasłużony L R czternaście wprowadzony w dwa tysiące czwartym roku. System jest oparty o opatentowany przetwornik wstęgowy w technologii ProRibbon R B N pięćset dwa R S z pięciocalową cewką i obsługuje moc tysiąc sto watów, a stosunek wartości mocy R M S do mocy szczytowej wynosi jeden do piętnastu. Taka konstrukcja zapewnia absolutnie minimalne zniekształcenia, nawet o dziewięćdziesiąt procent niższe niż w konkurencyjnych klasycznych systemach liniowych. Pojedynczy moduł L R piętnaście waży zaledwie czternaście kilogramów i mamy możliwość podwieszenia nawet dwudziestu czterech modułów w gronie. Po więcej informacji możecie zgłaszać się do Tomka Trzebiatowskiego lub Radka Strzeżka. Kontakty do nich znajdziecie w opisie tego filmiku. Kolejny news jest taki, że w końcu dociera do nas sprzęt, na który czekaliśmy od dłuższego czasu. Chodzi między innymi o aktywne paczki Q S C serii K dwa. I tak mamy na magazynie głośniki K osiem dwa, K dziesięć dwa i K dwanaście dwa wraz z basami K S sto dwanaście. Ten sprzęt powoli ląduje na półkach naszych sklepów partnerskich. Niestety ostatnie dostawy nie pokryły w całości naszego zapotrzebowania i wciąż czekamy na większe basy, chociażby K S sto osiemnaście czy K S dwieście dwanaście C. Dobra wiadomość jest jednak taka, że kolejna dostawa przyjeżdża do nas niebawem i górek będzie jeszcze więcej. Jeśli natomiast ktoś nie potrzebuje aktywnych paczek, to wciąż mamy na stanie spory zapas pasywnych głośników Q S C serii E. W sprawie zakupu tych paczek możecie śmiało uderzyć do Adama Jankowskiego. Kontakt do niego znajdziecie w opisie tego materiału. Docierają do nas również kolejne egzemplarze interfejsu Neumann N T czterdzieści osiem, który już zdążyliśmy przetestować razem z panem Tomaszem Wróblewskim z portalu zero D B kropka P L. Link do tej obszernej recenzji znajdziecie w prawym górnym rogu waszego ekranu. Po więcej informacji o tych interfejsach możecie oczywiście zgłaszać się do Tomka Trzebiatowskiego lub Radka Strzeżka. Kontakty w opisie. Jeśli natomiast macie dużo wolnego czasu i chcecie podszkolić się w tematach instalacyjnych, poznać platformę do zarządzania dźwiękiem i obrazem Q S C Q-SYS i zdobyć certyfikaty potwierdzającą Waszą wiedzę, to serdecznie zapraszamy do udziału w darmowych szkoleniach Q-SYS Architect wprowadzających w świat ekosystemu Q-SYS. Webinary pomogą zrozumieć, jak działa platforma, jak integruje sprzęt i jak system można skalować. Poznacie także podstawowe zasady projektowania przestrzeni konferencyjnych za pomocą Q-SYS i najciekawsze case studies. Po ukończeniu szkolenia otrzymacie certyfikat, dwa punkty Awixa i upominek w postaci koszulki. Szkolenie u nas prowadzi Konrad Fengler, także możecie uderzyć bezpośrednio do niego w sprawie zapisów i dodatkowych informacji. Info kontaktowe w opisie tego materiału. Dziękujemy za Waszą uwagę, grzecznie prosimy o lajka i suba, jeśli chcecie oczywiście otrzymywać powiadomienia o naszych najnowszych materiałach. I jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Cześć!